Cześć! Już niedługo obiecuję, że wstawię Wam medytację. Jedną z nich umieściłam już na TikToku. Jest to dość krótka medytacja, bo ona trwa nieco ponad osiem minut. I jest, uważam, że dobra zarówno dla osób początkujących, jak i dla tych, które mają już doświadczenie z medytowaniem. Chciałabym dograć do niej wstęp. <laughs> Dlatego też jutro będę miała na to czas. Nie robię tego tak na szybko, dlatego że jednak zależy mi na tym, aby wprowadzić Was w tę medytację w taki sposób, aby one mogły spełniać mm, zadania takie, jakie ja sobie między innymi zakładam do nich. E, oczywiście każdy wchodzi w medytację ze swojego punktu widzenia i ze swoją sprawą, jaką ma do przepracowania. E, natomiast <clears throat> to, co ja dla Was tworzę, ma też moją energię i z tego tytułu troszkę przed, przed tą medytacją powiem i zrobię to wprowadzenie. Więc mam nadzieję, że już do zobaczenia jutro. <laughs> Na początek ta krótka medytacja, a później nieco zaawansowana, już taka no ponad dwudziestominutowa. Pięknego wieczoru niedzielnego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pa.